Siema, dzisiaj akurat mi się tak trochę nudziło, więc postanowiłem, już mam, wam, wam powiedziałem, co się mi stało w poprzednim odcinku, a teraz zaczęło mi się trochę nudzić, więc postanowiłem, że zrobimy sobie odcinek, gdzie po prostu pogramy sobie w różne gierki na Robloxie. Oczywiście zapomniałem wam podać przez te wszystkie moje odcinki niku, a więc tak, mój nick to jest kamillosikes. Dam wam w opisie filmu. Yy, zrobiłem też własną grę, bardzo słabą, ale zapraszam, dam może też do niej link w opisie. I myślę, że zagramy sobie w grę, która będzie się nazywać Dicto China. I ja już troszeczkę sobie nakoksiłem w tej grze, więc może zagramy sobie w Dicto Ohio. Super gra według mnie. Zagrajmy sobie. Bo, bo tam po prostu nawet nie zacząłem. Więc zagramy sobie po prostu tutaj. To. Dobra, Dicto Ohio. Niestety, kurde, nie ma prywatnego... Ej, co to jest za dziwny serwer? Nie, dobra, normalny. Ja właśnie... Nie, to ta gra inaczej wyglądała, z tego co pamiętam. Ale zróbmy sobie prywatny serwer, żeby gracze nam nie przeszkadzali. Możecie oczywiście, zapraszam do dodania do znajomych oczywiście. W komentarzu możecie też napisać swój link, swój nick, ja was oczywiście chętnie dodam. Ale my przechodzimy do gry. Aha, pięćdziesiąt złotych. Dobra, ja myślę, że jednak sobie zagramy w inną grę, bo pięćdziesiąt złotych się nie opłaca. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego do zagrania. Ja sobie tutaj tak szukam. Oj, przepraszam bardzo. Szukam, se szukam, szukam, szukam. Możemy sobie zagrać House at the Bistro lub w to. Ja wam zaraz pokażę, co to jest za gra. I, i dobrze, możemy sobie w to zagrać. Zaraz wam pokażę, na co ona polega. Nazywa się Zombie Survival Garry's Mod. Czyli jak macie tam grę Garry's Mod, chyba większość osób może jej nie znać. Jest to taka gierka sandbox na Steamie, to tam są różne tryby i właśnie w jednym z tych trybów jest właśnie Zombie Survival i to jest właśnie taka trochę kopia tej gry. Na razie ona jest bardzo we wczesnym dostępie, ale już odniosła tam parę update'ów, już mamy cztery zombiaki, wcześniej był tylko jeden podstawowy. Nie o to, żeby zabić, żeby zabić graczy, po prostu na początku wszyscy są graczami, są tylko same boty. I po prostu musisz, no i jak na przykład jakiś bot zabije gracza, no to musisz po prostu, to, to, to ten gracz właśnie się stanie zombiakiem.
No i okej, no mamy na razie tylko trzy mapy. Aha, i celem zombiaków jest wyeliminowanie wszystkich ten, wszystkich graczy, a celem graczy jest przetrwanie chyba sześciu rund. Ja wybieram biuro, no ale musi być ta wioska zombie. To była pierwsza mapa, ja jej bardzo nie lubię, bo to była w ogóle pierwsza mapa w tym Zombie Survival Garry's Modzie. I bardzo już, już mi wybrzydła ta mapa po prostu. Jak widzicie, wszystko jest tutaj mega realistyczne. Patrzcie, jak sobie... Ja, ja tu kupiłem V I P-a, więc mam sto pięćdziesiąt punktów. Tutaj za te punkty możesz sobie kupić różne rzeczy. No patrzcie, jak to realistycznie wszystko wygląda. Te bronie, nie? Te, te, te wszystkie rzeczy, patrzcie. No jakbyś to w prawdziwym życiu trzymał. No ale nieważne. No, z, z, y, mamy tutaj y, ci, y, gdzieś pięć minutę gdzieś do z-, przygotowania się, do zabarykadowania czy coś. Y, no i ja... Co ja robię? Ja też coś zabarykaduję może. Myślę, że... Okej, dobra, wiem. Od-, odbarykadowywuję to. Niech sobie ten przyczepi. Zabarykadowywuję tutaj to całe wejście, żeby tutaj żaden zombiak się po prostu nie odważył wejść. Żeby na samą, na sam widok tego pomyślał, że ło, to się nie opłaca wchodzić, bo będę to godzinę rozwalał. Kiedyś tak zrobiłem z Frankiem i ten, y, Franek to taki mój kolega jakby co. I ten cały pokój był zabarykadowany. Ja serio mówię, naprawdę tak było. Pierwsza fala zaczęła się. Tu jest, jak widzicie, sz-, jeden z sześć. Tutaj, teraz wam nie pokażę. Widzicie tutaj? Jest jeden z sześć. No i teraz właśnie po napisie jedna fala z sześciu fal. Tutaj już prawie jakiegoś gracza zabili. Dobra, nieważne. Gramy. Ja oczywiście tutaj barykaduję. Y, aha, i jeśli chcecie się pojawić na odcinku, no to oczywiście, że możecie się pojawić. Wystarczy, wystarczy napisać w komentarzu nick, ja was dodam. No i możecie się, no, no, możecie no sobie zagrać ze mną w Robloxa tutaj. Na razie ja tutaj barykaduję tam te pomieszczenie. Okna może też bym zabarykadował, bo mi się też czasami dostałem tutaj przez okna. Na razie zabarykaduję tu, bo tutaj nic nie ma. Okej. O czym wam jeszcze tu nie powiedziałem o tej grze? W sumie wszystko chyba powiedziałem, nie? Że zombiaki, że to trzeba przetrwać. No taki chyba wiecie, co to jest Zombie Survival.
No to dobra, gram, fajnie, wszystko jest. Aha, jeszcze jak masz tutaj, mamy tutaj punkty w tej grze, za zabijanie zombiaków się dostaje punkty. No te punkty, no po prostu jak klikna, klikając B możesz sobie kupić jakieś rzeczy. I to tyle. Ja na razie mam dwa punkty, bo zabiłem chyba jednego zombiaka, czy coś tam uczonego. Aha, jak, jak jakiś gracz zabije... A! Kurde. Ej, jak on mnie bije? Ty poczekajcie, bo ja serio zaraz umrę, ja nie chcę umierać jeszcze. Uleczę się. No poczekaj, bo, bo ja mam takie wrażenie... To jest znowu ten, co prawie zabił. Gdzie, gdzie uciekasz? Tutaj kolejny się przyczaił. Co, ej, co on mi robi? Ale przecież jak on to mógł odbarykadowywać? Przecież to moje było. To było przez niego zabarykadowane. Nie wiem, dobra. Mam już mało amunicji. Będę musieć zacząć nim chyba bić młotkiem czy coś. Nie wiem. Co tam w ogóle było? Tam wystawało coś ze ściany. Bo tu jest jeszcze jeden. Nie, drzwi już wyważyli. Okej, mam ostatnie pięć amunicji, ale spokojnie kupię sobie moją ulubioną broń. Według mnie trzeba wejść pistolety, tutaj poziom drugi i tu masz Uzi. To jest według mnie najlepsza broń w całej grze. No i tutaj zabić tych zombiaków. Niestety akurat mi się skończyła amunicja. To trzeba też właśnie pielęgnować tę amunicję. Dobra. No widzicie, jak to realistycznie wygląda. No po prostu coś pięknego, co nie? Teraz mamy przerwę. U, tutaj chyba ktoś specjalnie zrobił na... No? Nie mogę usunąć, to nie wiem. Tutaj ktoś chyba widzę, że specjalnie y, zrobił, żeby... Bo te szybkie zombiaki na razie się tak mogą zeskoczyć i się dostają tu. Więc to jest takie niefajna rzecz, taka niefajna rzecz. Y, może ja tutaj bardziej zabarykaduję, bo już jak widzicie, tutaj ktoś w ogóle odbarykadował to, nie wiem dlaczego. Jak tu by się to przydało. Jak widzicie, co tu się dzieje, to jest już jedna szafka. Nie wiem, dlaczego oni to odbarykadowali. Teraz ja sobie muszę paznokcie, znaczy gwoździe, bo tak, tak się przetłumaczyły paznokcie tutaj. Chociaż nails to też są w sumie paznokcie.
Ale nie wiedzieli, o jakie aima już chodzi. Dobra. To coś tam, co, co nie coś zabarykadowałem, ale mnie teraz naj... Muszę chyba to... Się boję zbliżać, bo ja się boję, że oni mnie zabiją. Okej. Jest, rozwalili drzwi. Teraz mogę ich tutaj zabić z tego Uzi. Super broń według mnie. Jezus! Dostał się! Tutaj dwa. Już myślałem, że umrę. Uleczę się. Na wszelki wypadek, jakby znowu była taka sytuacja. Aha! Kurde, jeden tu się dostał, ale całe szczęście ten bardzo mało zadaje. Ja, ja wezmę może, polecę sobie po więcej, więcej szafek, czy tam jakieś tam rzeczy. By móc więcej zabarykadować trochę. Jak widzicie, to już prawie nie wytrzymuję. Zaraz tu się zombiaki według mnie przedrą i... <gasps> Ej, zrobiłem chyba genialną rzecz. Nie, nie zamrażajcie tego! Nie, no co oni zrobili? Nie, nie, to bo, bo kurde, bo ja zrobiłem taką genialną rzecz, że według mnie... Aha, już nie mam paznokci, to poczekaj, dokupię się. Za cztery punkty są. No tak, taką tu rzecz zrobili, że, że zombiaki chyba by się przez to nie przedarły. Musieliby zniszczyć ten, ten, ten. Dobra, zaraz się muszę poczekać, aż się ta fala skończy. trzydzieści sześć do C M G. O, widzicie, już, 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 już się przedarli. Oni myślę, że tutaj górą się znowu przedrą. No, no, no strzelajcie w nich, strzelajcie. W ulicy. Wkurzujący zombie tutaj utknął. O, widzicie, widzicie? Już, już wchodzę. Rozmrożę to. I dam im szybko to, żeby znowu mieli coś do niszczenia. W tym czasie, kiedy ja sobie... Jezus, tutaj się jakiś zbagował. Dobra, koniec! Kurde! Przedał się! Jakiś zombiak! Głupi. Dobra, nie, bo ja już mam tak mało życia, że ja zaraz umrę. Muszę iść niestety tu. Tutaj wyczekiwać na zombiaki. I tutaj niestety najgorsze jest to, że patrzcie, co oni tutaj zrobili. Okno nam otworzyli. A my tutaj nie niestety... No właśnie, widzicie, co tu się dzieje? Mnie zaraz zabiją. No, no widzicie, zabili mnie. Więc jeszcze postaramy się yy, zabić wszystkich i możemy już... Aha, idealnie kiedy fala się zakończyła. Teraz jesteśmy takim ptakiem, nie? Postaram i wtedy kończymy odcinek, jak wszystkich zabijemy. Możemy sobie polatać tu po mapie.
Niestety nie możemy ich krzywdzić. A fajne by było, gdybyśmy na przykład jedno H P zadawali. A na przykład jakby ten... Oni mieli już... A jakby oni mieli po prostu już bardzo mało, na przykład że do ostatniego H P, to byśmy im nie mogli zadać. No fajne by było, nie? Bo... Ale nie może we mnie trafić. Bo tak, on, on może zabić ptaki właśnie. Można zabić ptaki. Szkoda. Dobra. Gdzie się zespiłem? Dobra, jestem zombiakiem i wybiorę tego szybkiego zombiaka, bo spróbuję tam się dostać. Już będzie cię-, ciężej, bo... Bo jak widzi, no, widzicie, widzieliście, tutaj ktoś zabarykadował, ale myślę, że tak, też się będzie dało. I co? Gdzie uciekniesz? Gdzie, gdzie, gdzie? No, dobra, myślę, że już możemy skończyć odcinek. Życzę wam miłego dnia, do widzenia, bye. Bye.